Witam. To mieszkanko jest wyłącznie do wynajęcia. I mówię o nim już teraz, gdyż można sobie w okresie zimowym przyjechać tutaj na miesiące lub też na dni, ale na miesiące byłoby to najkorzystniejsza oferta. Można przyjechać na okres świąteczny. Cena jest do uzgodnienia. Są dwa balkony, dwie sypialnie, salon z centralną klimatyzacją, która również grzeje, jak będą te zimne miesiące. A zima, to jak już mówiłem, w Hiszpanii to jest tylko styczeń i połowa lutego. Do morza mamy stąd 250 metrów. Kuchnia wyposażona, łazienka, jak już mówiłem, salonik, telewizja, dwa balkony. Bardzo duży salon zewnętrzny, mamy tutaj stoliczek. I to wszystko można sobie tu wynegocjować, pisząc do mnie na maila pedro68@tlen.pl lub dzwoniąc na hiszpański numer, czyli +34 634 802 410. Zapraszam do zapytań. Bardzo ładne mieszkanko, trzecie piętro i uwaga, jest tu garaż. Tylko do krótkiego samochodu, 3,5 metra. Ale jest garaż, a jak nawet by się nie zmieścił, ktoś by miał dłuższy, to przed garażem można zostawić samochód na terenie zamkniętym. Bo na dole mamy bramę i mamy swój teren. Także zapraszam do zapytań.